Ty, Wojtek, no co tam? Wiesz co? Próbuję z młodym systemu nagród i kar. Jak zrobi coś dobrze, dostaje naklejkę, a jak przeskrobie, to zabieram bajki. I co? Działa? No jasne, że działa, ale tylko na chwilę, bo potem i tak wraca do tego samego. No, czyli umie kalkulować. Dziecko robi coś wtedy dla nagrody, albo żeby uniknąć kary, a nie dlatego, że naprawdę rozumie. No dobra, to co mam robić? Pozwolić, żeby robił co chce? Nie, no coś ty. Chodzi o to, żeby nauczyć je, dlaczego coś robimy. Zamiast posprzątaj, bo dostaniesz naklejkę, możesz powiedzieć: słuchaj, sprzątamy razem, bo wtedy jest więcej miejsca i łatwiej znaleźć zabawki. To buduje motywację od środka, a nie z zewnątrz. To nie zadziała. A ja potrzebuję, żeby było posprzątane teraz, a nie jak się łaskawie zmotywuję. Rozumiem, ale im częściej pokazujesz sens, tym mniej musisz walczyć. To trochę dłuższa droga, ale działa na przyszłość, bo dziecko zamiast kalkulowania, co się mu bardziej opłaca, uczy się współpracy. Czyli zamiast nagrody mam mu dać sens. Hmm, to brzmi trudniej. Może faktycznie warto? Nie musimy mieć trików na każde zachowanie. Czasem wystarczy być przewodnikiem, a nie sędzią.